Jak dużo czasu spędza pan buszując w sieci?
E, <laughs> może raz w tygodniu, dwa. Nie, ja w ogóle nie jestem komputerowy człowiek. Zupełnie. To ja po prostu z komputera korzystam tylko wtedy, kiedy, no, kiedy muszę, tak na dobrą sprawę. Czasem, no oczywiście przejrzę pocztę, e, potrzebuję jakiejś informacji, to tak, to zajrzę. Natomiast nie mam, nie mam takiego nawyku w ogóle, bo, bo ta, tak to nawet powiem, e, e, nie wiem, rozpoczynania dnia od, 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 od komputera, od włączenia komputera. Po prostu jest, dla mnie właściwie mogłoby nie być <laughs> na dobrą sprawę.
Wielu ludzi czyta gazety, na przykład w kom- właśnie włączając rano komputer, zaczyna od lektury prasy w komputerze albo przeglądają swoje profile na Facebookach.
Tak, ale powiem pani, że ja w, zdecydowanie w ogóle wolę papier. Ja nie wiem dlaczego, ale wolę papier. Nawet jak mam dłuższy tekst do, do przeczytania z komputera, bo, bo jest taka potrzeba, to często go sobie wydrukuję. Po prostu nie za bardzo lubię czytać z, z ekranu.
Ale nie korzysta pan z portali społecznościowych? Nie ma pan żadnego konta?
Nie, w, w ogóle ja nie mam takiej potrzeby, bo uważam, że o wiele ciekawiej jest zadzwonić do kogoś, kogoś usłyszeć i się z nim spotkać, <laughs> niż właśnie tam jakoś kontaktować się przez te, przez te społecznościowe portale.
A jak to bywa z, ze spektaklami? Na przykład po spektaklu jest napisana recenzja albo w ogóle ludzie komentują, oczywiście anonimowo bardzo często, to, jak aktorzy grają, tak jak im się podobał spektakl. Czy pan czyta te komentarze?
Czy, czy tam zdarza mi się, że na jednym z, z, z portali są zawsze tam recenzje po, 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 po spektaklu, to przeglądając internet zahaczę o tą, o tą, o tą, o tą recenzję i wtedy przeczytam. Natomiast częściej bywa tak, że ktoś mi coś mówi, że, że oto gdzieś tam na jakimś portalu jest jakaś opinia czy recenzja i wtedy rzeczywiście bywa tak, że, że, że zajrzę, ale, ale tak jakby powiedzieć sam z siebie to, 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 to rzadko.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.